Ajax tylko zremisował u siebie z Utrechtem dwa do dwóch i podobnie jak w spotkaniu z N E C Nijmegen w weekend powinien się cieszyć, że jakiekolwiek punkty zdobył. Tym razem grając u siebie, tym razem bez większych rotacji tak naprawdę w teoretycznie najsilniejszym składzie. No, to było już niepokojące, bo oczywiście znowu udało się szybko i skutecznie zareagować na to, że to Utrecht objął prowadzenie. Fenomenalna bramka Antona Gaeja, a potem uderzenia, uderzenie Jorrela Hato, czyli boki obrony, sprawiły, że udało się wyjść na prowadzenie, ale druga połowa w zasadzie cała, no, była już pod dyktando gości tak naprawdę, a i nawet przed przerwą naprawdę dużo było momentów, w których Ajax miał bardzo poważne problemy z wyprowadzeniem piłki i ja tutaj widzę potencjalnie dwa wytłumaczenia, bo nie wierzę w to, że błędy typu którego się przytrafiały są efektem jakiegoś zmęczenia fizycznego, bo to, że się komuś tam źle poda, to, to nie jest, to nie jest tak. To, że Yuri Bas czy Josip Šutalo zagrywa rywalowi pod nogi, to nie jest wynik tego, że za wolno biegają ci panowie. Po pierwsze, Farioli zmienił bardzo mocno sposób gry Ajaxu i no już trochę Włoch trenuje ekipę z Amsterdamu. Jest możliwe, że rywale, zwłaszcza tak dobry trener jak Ron Jans w Utrechcie, Utrecht aktualnie jest bardzo mocny, mm, no już zostało obkminione, co gra Ajax i jaki jest najlepszy sposób, żeby temu przeciwdziałać. No kurczę, jeżeli Nijmegen było w stanie Ajax zneutralizować długimi momentami, jeżeli Utrecht był w stanie tak dobrze na arena wyglądać, no to możliwe, że coś w tym jest. Z drugiej strony, no bardzo intensywny terminarz ostatnio, trzy mecze w, w tydzień w zasadzie. Nie było kiedy w zasadzie trenować, możliwe, że ta ekipa potrzebuje, żeby regularnie mieć treningi taktyczne, a tutaj nie było tak naprawdę kiedy, tylko i wyłącznie regeneracja w zasadzie wchodziła w grę. I być może tutaj jest źródło problemów. Nie wiem, nadal były fajne momenty, ale było ich niewystarczająco dużo, żeby mówić o tym, że to był akceptowalny występ, że można było więcej wyciągnąć z tego meczu i tak dalej, i tak dalej. No nie, przyjechał mocny Utrecht, Utrecht, który stracił drugie miejsce w lidze ostatnio na rzecz Ajaxu właśnie. Była możliwość odskoczenia rywalowi w ligowej tabeli, nie udało się, bardzo szkoda. Nadal jednak bardzo mocno ufam w ten projekt, tyle tylko, że dostrzegam pewne problemy. Jasne, fajnie byłoby mieć jakiekolwiek zastępstwo za Hendersona w razie potrzeby, fajnie byłoby, żeby Chuba Akpom nie musiał biegać po tej em, lewej stronie ataku, ale no jest jak jest, a szczerze słucham o tym, że Ajax ma problemy finansowe i tak dalej, i tak dalej. Zupełnie nie wierzę w to, że jakiś sensowny transfer zostanie dokonany zimą. Także ciekaw jestem, jak sympatyczny Włoch sobie z tym problemem poradzi.